Przyszła pewnym krokiem, ale nie można powiedzieć, że bez ostrzeżenia. Wiała nam zimnem po głowie, łaskotała mrozem pod rozpiętymi jeszcze kurtkami, skrzypiała na śliskich już chodnikach pod bucikami. Szeptała: nadchodzę. Czy jesteś gotowy, mój mały przyjacielu, ty i twoja szafa? I nagle obsypała wszystko cukrem pudrem. Wiesz, kim ona jest? Tak, to zima. Wraz z jej nadejściem nadeszła nowa zawartość twojej szafy. Wyjechały krótkie spodenki, cieniutkie koszulki, przyjechały czapki, rękawiczki i cieplutkie bluzy. Ktoś jednak w tej szafie urządził małą awanturkę. Niczym uparta lokatorka oznajmiła, że ona nigdzie nie wyjeżdża, że zostaje, bo nadaje się i na lato, i na zimę. Znasz ją dobrze, mój mały przyjacielu. To bohaterka jednej z naszych bajek. Czasem miała humor w kratkę i zawsze fantastyczny styl. To pewna koszula. Teraz policzę do 3, a ty na głos wypowiesz jej imię. Uwaga. 3, 2, 1. Przed wami koszula, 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 koszula. Rany, chciałbym mieć tak dobrą pamięć jak ty, bo nadchodzi kolejna opowieść o koszuli flanelce, która postanowiła nie wyprowadzać się z szafy i udowodnić, że jest idealnym kompanem na zimowe wycieczki. Swoją pierwszą rozpoczęła już w plecaku Stasia, który z wielką radością wybiegł na podwórko, by łapać pierwsze spadające z nieba płatki śniegu. Czy ty znasz Stasia, mój mały przyjacielu? Jeśli nie, to pozwól, że ci go przedstawię. Staś to chłopiec w tym samym wieku co ty. Jest bardzo pomysłowy i zawsze uśmiechnięty. Niesamowicie szybki. Jego rodzice śmieją się, że porusza się z prędkością światła. Ma też swój niepowtarzalny styl, którym jest to nie na D, nie na A, a na Z. Zapominalstwo.
Pewnie dlatego, wybiegając z domu, zapomniał o radach mamy, żeby ciepło się ubrać. W szaleńczym biegu przez swój pokój w locie sięgnął tylko ręką do szafy, porywając z wieszaka koszulę i niezgrabnie wciskając ją do plecaka. Życzenia taty Stasia dobrej zabawy skwitowały tylko zatrzaskujące się głośno drzwi. Ależ tu niewygodnie i taka jestem wygięta, wymięta. Zaczęła niecierpliwić się flanelka niesiona przez Stasia w plecaku, gdy nagle poczuła ciepło i chłód naraz. Promienie słońca wpadały do plecaka wąską strugą niczym przez dziurkę od klucza. Struga stawała się coraz szersza i jaśniejsza z każdym kolejnym ruchem Stasia, który w pośpiechu, lekko przemarznięty, postanowił poszukać cieplutkiego ubrania. Gdy tylko udało mu się otworzyć plecak, jego twarz rozpromieniła się w uśmiechu na widok flanelki. A, tu jesteś. Jak dobrze, że cię zabrałem. Flanelka na te słowa aż sama wyskoczyła z plecaka i nie wiadomo czy z tej radości, czy z panującego na zewnątrz mrozu, aż wyprasowała się w powietrzu. Zimno ci i ogrzeje cię zwykła koszula? Śmieszkowali koledzy Stasia, kiedy ten dumnie ściągnął kurtkę, ubrał flanelkę i zapinając guziki pospiesznie zaczął tłumaczyć kumplom. Ej, to nie jest zwykła koszula, to flanelka. Na te słowa nasza bohaterka aż dumnie uniosła się na ramionach chłopca, a jej uśmiech przyozdobił całe plecy Stasia, który kontynuował. Ej, taki materiał jak flanela zatrzymuje ciepło, więc jestem pewny, że w niej nie zmarznę. I tak też było. Kiedy po dobrych kilku godzinach zabawy z przyjaciółmi w te słoneczne, ale mroźne przedpołudnie, głodny jak wilk Staś wpadł do domu na obiad, tak mu było ciepło, że w pośpiechu ściągnął kurtkę i koszulę, rzucając je na podłogę. No, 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 ciekawi mnie, mój mały przyjacielu, czy ty też tak robisz? Czy rzucasz ubrania byle gdzie? Koszula flanelka tylko westchnęła bezradnie, kiedy mama Stasia odwieszała ją w towarzystwie kurtki na wieszak. Bądź, bądź, bądź jak mama Stasia i odwieszaj swoje rzeczy. Zawsze. Tymczasem Stanisław Staś znów z prędkością błyskawicy pałaszował obiad i oby nie tracić zbędnych minut na dalszą zabawę, biegł przez pokój z nadzianym na widelcu ziemniakiem, jedząc go dosłownie w locie. Odpowiedzią na apel mamy, żeby Staś nie zapomniał czapki, były już tylko z hukiem zatrzaskujące się drzwi i zapytanie niezadowolonej flanelki. A ja? Wiszącej nadal na wieszaku i nie mogącej pogodzić się z faktem, że tym razem zostaje w domu.
I wtedy drzwi ponownie otworzyły się, a w progu stanął Staś i jego wieczne zapominalstwo z wołaniem. Mamo! Gdzie moja czapka? Na odpowiedź, że na górze w pokoju Stasia chłopiec bez większego namysłu stwierdził, że czasu coraz mniej i znowu porwał do rąk koszulę flanelkę, wybiegając z domu. Wyobraź sobie, jakie było zdziwienie kolegów Stasia, kiedy ten zjawił się z dziwnym, kraciastym turbanem na głowie. Ale beka, Staś, ale beka, Staś Stanisław, coś tu ubrał. Gdzie masz czapkę? Ale beka, ale bekę robisz. Dziś mocno wieje, zmarzną ci i odpadną uszy. Zaczęli żartować współtowarzysze Stasia, a on niczym pomysłowy profesor, zupełnie niewzruszony ich żarcikami, robił im wykłady. Ej, panowie, flanelka jest wykonana z naturalnych materiałów, dlatego moja głowa świetnie w niej oddycha i się nie poci. A oprócz tego jej gruby materiał super chroni mnie od wiatru. Ej, pomyślałem, że koszula flanelka może być też fajową czapką. Skwitował Staś jeszcze mocniej, ściągając zawiązane na głowie rękawy koszuli. Musiałbyś, przyjacielu, widzieć wtedy minę flanelki. Siedziała dumnie na głowie Stasia niczym wypuszczony z lampy Aladyn. Trzeba przyznać, że w roli czapki prezentowała się zupełnie wyjątkowo. Tymczasem Stasi przyjaciele dotarli na wzgórze, które było celem ich dzisiejszej wyprawy. Całe ośnieżone, nietknięte jeszcze żadną stopą, wyglądało jak polana lukrem babka. No, aż zgłodniałem na samą myśl. Ze wzgórza rozpościerał się piękny widok na miasto, ale nie było stamtąd słychać melodii ulic, samochodów, klaksonów i gwaru ludzkich rozmów. Chłopcy też zamarli w ciszy, obserwując piękno aksamitnego śniegu, który niczym szklanka rozlanego mleka wylewał się tuż za kamieniczkami miasta. A czy ty, mój mały przyjacielu, znasz takie widoki? Byłeś kiedyś na podobnym wzgórzu? Jeśli tak, to gdzie ono się znajduje? Twoja opowieść brzmi wspaniale. Może kiedyś wybierzemy się tam razem. Magiczną chwilę ciszy przerwał okrzyk Stasia. Ej, już wiem! I bez słowa wyjaśnienia pobiegł w stronę domu. Niczym huragan wleciał z kolejnym okrzykiem. Ej, tato, gdzie są sanki? Pan tata, zaskoczony, zdążył jedynie wskazać miejsce tuż za drzwiami, kiedy pędzący Staś znów żegnał go trzaskiem.
Nie zdążył jednak przypomnieć synowi, że w sankach ostatnio zerwał się sznurek i Staś obiecał, że samodzielnie naprawi tę usterkę. Czyżby znowu zapomniał? Pamięć mu wróciła, kiedy z kolegami zaczęli omawiać plany zjazdu. Ej, usiądźcie na sankach, ja was przez chwilę pociągnę, żeby nabrały mega prędkości i wtedy wskoczę na sanki niczym gepard i tak bez zatrzymywania się zjedziemy na dół. Ej, świetny plan, nie? Zapytał zadowolony z siebie Staś. Świetny może by był, gdyby nie sznurek, którym masz ciągnąć sanki, nie był urwany. Słusznie zauważył przyjaciel Stasia. Towarzystwo posmutniało. Cieszyli się na ten ekscytujący wspólny zjazd na sankach. Wtedy Staś się rozpromienił. Był przecież jednym z bardziej bystrych chłopców, jakich znam. W jego głowie zakiełkował kolejny pomysł, a w nim główną rolę znowu dostał nie kto inny, a tak, koszula flanelka. Staś bez zastanowienia ściągnął ją z głowy, przywiązał jeden rękaw do sanek i tadam! Bardziej zdziwionych min niż miny jego kolegów dawno nie widziałem. Jesteś pewien, Stasiu, że ta koszula będzie równie mocna co sznurek? Pytali badawczo. Ej, flanelka wykonana jest bardzo trwałym slotem, dlatego trudno ją uszkodzić. Wyjaśnił szybko Staś i równie szybko złapał flanelkę za drugi rękaw, biegnąc z górki i ciągnąc sanki z kolegami na pokładzie. Ależ to był zjazd! Sunęli po białym puchu z prędkością spadającej gwiazdki, zostawiając za sobą dwie strugi idealnie wyżłobione przez płozy na nietkniętym śniegu oraz salwy śmiechu, którym nie było końca. Koszula flanelka udowodniła, że idealnie sprawdza się również zimą, a Staś, że pomysłowość i wielkie serce do realizacji swoich marzeń sprawiają, że wszystko staje się możliwe. Ktoś kiedyś śpiewał, że serce to jest taka szafa. Wiszą sobie w niej najróżniejsze emocje i pomysły. Czasami wydaje nam się, że nie pasują do dnia, godziny lub sytuacji, ale pamiętaj, że zawsze pasują do ciebie. Kiedy jest ci smutno, ściągaj z wieszaka smutek. Kiedy wesoło, ubierz się w radość i pękaj ze śmiechu. A kiedy masz jakiś szaleńczy pomysł jak Staś, wyciągaj go śmiało z szafy, bo najmodniejsza w te ferie będzie odwaga.